Jak to możliwe, że ciało zaginionej kobiety nie zostało znalezione w domu po przeszukaniu przez policję? Cóż, powiem ci odpowiedź, ukryta ściana na strychu. A teraz policja twierdzi, że mężczyzna przyznał się do jej zabójstwa. Dlaczego to zrobił? To jest pytanie. Rozłożymy tę mrożącą krew w żyłach sprawę na czynniki pierwsze. Poszukiwania, rzekome przyznanie się do winy, tajemnicę, która wciąż pozostaje i zrobimy to wszystko z zastępcą szeryfa. Witamy w Sidebar od Law and Crime, mówi Jesse Weber. Jeśli brzmi to jak coś wyjętego z thrillera kryminalnego albo horroru, to dlatego, że niemal wydaje się nierealne. I w tym tkwi problem. Mamy zaginioną kobietę, dom przypominający mieszkanie zbieracza, ukrytą ścianę na strychu, a potem jej ciało znalezione w tym samym domu, który policja przeszukała już kilka dni wcześniej. To historia dwudziestoośmioletniej Renii Lewis, której zaginięcie i śmierć wstrząsnęły Vallejo w Kalifornii w zeszłym miesiącu. Policja podaje, że Renia Lewis, energiczna i rodzinna według bliskich, była ostatnio widziana w piątek dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku około dwudziesta pierwsza zero zero. Mieszkała w Berkeley, które znajduje się około dwadzieścia pięć mil na południowy zachód, ale często odwiedzała Vallejo, żeby spotkać się z przyjaciółmi i rodziną. Matka Renii, Terry Lewis, mówi, że napisała do córki w piątek, lecz nie dostała odpowiedzi. Wtedy po prostu uznała, że Renia włączyła tryb nie przeszkadzać w telefonie, co często robiła przed snem. Do niedzieli dwudziestego ósmego września, gdy nadal brakowało wieści od niej, rodzina zaczęła się bardzo niepokoić. Terry sprawdziła w Live trzysta sześćdziesiąt, że ostatnia lokalizacja córki była przy czternastej ulicy w Vallejo. Rodzina, bardzo zaniepokojona, tego samego dnia zgłosiła zaginięcie na policję. Funkcjonariusze natychmiast wprowadzili Renię do bazy danych osób zaginionych. Przeszukali też dom przy czternastej ulicy po ustaleniu, że znaleziono tam ślady Renii przed jej zniknięciem. Według oświadczenia policji z Vallejo, cytuję, funkcjonariusze weszli do domu, aby przeprowadzić kontrolę stanu zdrowia oraz pobieżne przeszukanie wszystkich pokoi, szaf i miejsc, w których osoba mogłaby się ukryć, ale nie znaleźli żadnych śladów zaginionej kobiety. Zdesperowana rodzina, nie czekając na policję, sama rozpoczęła poszukiwania. Odtworzono jej ostatnie kroki na podstawie danych lokalizacyjnych. I wtedy natknęli się na coś głęboko niepokojącego. Telefon Renii. Podobno znaleziono go na dachu. Nie upuszczono go na chodniku, ani nie zostawiono w samochodzie. To wzbudziło niepokój. Jak się tam znalazł? Co to oznaczało dla jej zaginięcia? Do poniedziałku poszukiwania się nasiliły, gdy policja z Vallejo poprosiła o czarne poszukiwania. To kalifornijski system powiadamiania pomagający odnaleźć zaginioną czarnoskórą młodzież i kobiety. Patrol Autostrad Kalifornii zatwierdził alert. F B I również dołączyło do śledztwa. To dało więcej zasobów i wiedzy, ale Renia nadal była zaginiona. We wtorek, dwudziestego września, detektywi wrócili do domu, który początkowo przeszukiwali na czternastej ulicy. I według komunikatu prasowego, tym razem mieli nakaz przeszukania oparty na nowych informacjach. A to, co ostatecznie znaleźli, było przerażające.
Według komunikatu podczas tego przeszukania odkryli ukryte wejście na strych. Policjanci przeszukali strych i znaleźli tam szczątki zmarłej kobiety, która najprawdopodobniej jest zaginioną kobietą. Urzędnicy potwierdzili, że była to rzeczywiście zaginiona kobieta, Renia Lewis. Jej kuzynka Latoya Lewis powiedziała lokalnej stacji K T W U: można by to przeoczyć, bo moja dziewczynka była ukryta za ścianą, za tajną ścianą, za którą ją schowali. K T W U podaje, że rodzina poinformowała ich o poćwiartowaniu Renii. Jej szczątki zostały ukryte w oddzielnym budynku na podwórku domu. Jeśli chodzi o sam dom, krewni powiedzieli, że wyglądał jak dom zbieracza. Był zabałaganiony. Był zagracony. Ludzie przychodzili i odchodzili. Sąsiedzi opisywali to miejsce jako coś w rodzaju złomowiska. Czasami wyglądało na niemal opuszczone, a po odnalezieniu Renii policja dokonała aresztowania w tej sprawie. Dobrze, ale jest jedna rzecz związana z tym. Jest jedna rzecz związana z tym aresztowaniem. Tajemniczo ten podejrzany najwyraźniej nie mieszkał w tym domu. Niejasny jest jego związek z Renią, więc to przeanalizujemy. Najpierw jednak musimy omówić kilka innych kwestii. Zapraszam specjalnego gościa. Ponownie dołącza do nas zastępca szeryfa Alex Payne z biura szeryfa hrabstwa Bullitt. Dziękuję za czas, miło cię widzieć.
Nie ma za co, miło cię widzieć.
Z twojej perspektywy dobrze, zacznijmy tutaj. Jakie są główne wyzwania dla organów ścigania przy zgłoszeniu zaginięcia osoby dorosłej, zwłaszcza gdy ostatnie miejsce pobytu to prywatna rezydencja?
Cóż, przede wszystkim to trudne, ponieważ w przypadku osoby dorosłej sytuacja wygląda inaczej. Możesz legalnie zniknąć. Jako dorosły nie musisz nikomu mówić, gdzie jesteś, co robisz, ani niczego podobnego. Może więc wystąpić opóźnienie w czasie, co odróżnia to od Amber Alertów czy podobnych sytuacji z udziałem nieletnich, gdzie gdy młoda osoba znika, zgłoszenie zwykle następuje natychmiast. Działania są natychmiastowe. I robimy to, ponieważ mamy wtedy większą szansę na ich odnalezienie. Jak już mówiłem, jako osoba dorosła w większości stanów nie jest nielegalne być tak zwanym zaginionym, ponieważ tak naprawdę nie musisz nikomu mówić, co robisz, dokąd idziesz, ani gdzie będziesz. To na początku utrudnia sprawę, a potem, kiedy policja w końcu zdobędzie wystarczająco dużo informacji, minie trochę czasu, może pojawi się jakaś nagła okoliczność, która wzbudzi zainteresowanie organów ścigania na tyle, żeby powiedzieć: hej, to nie jest po prostu ktoś, kto odszedł bez słowa. Może tu być coś przestępczego, może tu być coś, co zagraża tej osobie. Wtedy sprawy zaczynają się toczyć szybciej.
Pozwól, że zapytam o przeszukanie, bo policja według chronologii szybko zareagowała i weszła do domu sprawdzić, czy wszystko w porządku. W ciągu jednego, dwóch dni od zgłoszenia wykonali pobieżne przeszukanie. Z twojego doświadczenia, jaki jest standardowy protokół podczas wstępnego przeszukania domu lub mieszkania? Jakie są jego ograniczenia?
Przede wszystkim szukasz ludzi, wiesz, osób stojących, miejsc, w których mogą być ludzie. To jedyne, czego tam szukasz. Nie sprawdzasz domu pod kątem narkotyków, broni czy podobnych rzeczy, więc szukasz ludzi. W tym konkretnym przypadku to, co bardzo utrudnia sprawę, to sposób, w jaki opisują to miejsce zamieszkania jako dom osoby zbierającej rzeczy, czyli tak zwanej zbieracza. A to już zupełnie inne środowisko, bracie. Mogę ci to szybko opowiedzieć na przykładzie. Miałem podobny przypadek, na który pojechałem jako młody funkcjonariusz. Pojechałem na kontrolę dobrostanu, starsza kobieta, zajrzałem do domu, ładna okolica, murowany dom. Nie widziałem nic z przodu, ani nie mogłem zajrzeć do środka, ale zauważyłem dużo nagromadzonych rzeczy. W końcu dotarłem do okien i zobaczyłem, co tam było. A to miejsce było dosłownie zawalone odpadkami, śmieciami, czym tylko chcesz, papierkami, workami na śmieci, gazetami, prawie po sam sufit. I były tam ścieżki wycięte w tych śmieciach, przez które dosłownie trzeba było przechodzić bokiem i przeciskać się na boki. Obszedłem dom i zajrzałem przez tylne okno w drzwiach kuchni. Był wczesny ranek, a promień słońca przykuł moje spojrzenie. A ten błysk pochodził z pierścionka, który był na ręce. Ręka wystawała ze śmieci. I pomyślałem i musiałem przez chwilę się temu przyglądać, bo zastanawiałem się, czy to jest manekin, czy to jest... A w końcu, czy to... Nie, to, to, to jest prawdziwa ręka. Krótko mówiąc, wezwałem straż pożarną. Musieliśmy się włamać, by przejść przez te śmieci. Ale ta kobieta dosłownie schodziła jedną z tych ścieżek, dostała zawału serca i wpadła w śmieci, prawie całkowicie przez nie przysypana. Nigdy byśmy jej nie znaleźli, dopóki nie zaczęliśmy wynosić tych wszystkich rzeczy stamtąd, gdybym po prostu nie zobaczył jej ręki wystającej ze śmieci. Więc z takim środowiskiem masz do czynienia, kiedy ludzie mówią o domu zbieracza albo o środowisku zbieracza. To jest okropne.
To znaczy, to jest przerażające, delikatnie mówiąc, ale to w pewnym sensie podkreśla pewien punkt w tej sprawie, prawda? Wiesz, policja przeszukuje dom. Najwyraźniej nic nie znajdują. Kilka dni później z nakazem znajdują ciało Renii na ukrytym strychu. Wiesz, kiedy o tym mówisz, innymi słowy, nie jesteś zaskoczony tym szczegółem. Nawet jeśli doświadczeni, wyszkoleni funkcjonariusze przeszukują taki dom, możliwe jest, że mogą przeoczyć, wiesz, wejście na strych lub jakiś inny szczegół. To nie jest nic niezwykłego.
O, nie, nie. To znaczy ty... To jest środowisko, które jest po prostu całkowicie sto osiemdziesiąt stopni od normalnego człowieka spacerującego tutaj, prawdopodobnie w środowisku, w którym żyje.
I po prostu, uwierz mi, to jest najgorsze. Jeśli zamierzasz czegoś szukać, prowadzić poszukiwania, to jest najgorsze możliwe środowisko, w jakim możesz kiedykolwiek szukać. Wyobraź sobie, że schodzisz na wielkie wysypisko i szukasz czegokolwiek, wiesz, jakiegoś drobnego przedmiotu. I proszę bardzo, oto twoje miejsce. Patrzysz na tę ogromną stertę odpadów i cała ta sterta odpadów może ukrywać wejścia na strych. Mogą ukrywać drzwi do szafy. Mogą ukrywać. To naprawdę spore przedsięwzięcie. I druga sprawa, nie mówię tego z braku troski ani z grzeczności, ale ciało, rozkładające się ciało to okropny, okropny zapach i a w takim środowisku ten zapach mógłby być nawet częściowo zamaskowany.
Więc kiedy słyszysz, jak ten kuzyn mówi, że Renia była, cytuję, ukryta za ścianą, za tajną ścianą, za którą ją umieścili. Mówisz o zapachu, mówisz o ukrywaniu. Czy to sugeruje? Mam na myśli, wydaje się, że to sugeruje celowe ukrywanie przez kogoś. Ale kiedy mówisz o początkowym, dokładnym przeszukaniu domu, a potem znajdujesz ciało w tej ukrytej przestrzeni, czy to bardziej wskazuje na sprawcę, który był tam podczas pierwszego przeszukania i aktywnie wprowadzał innych w błąd? To znaczy, znowu, ukrycie za ścianą jest znaczące.
Nie. Może tak, to znaczy ewidentnie pokazuje mi to, że ktoś włożył dodatkowy wysiłek, żeby naprawdę ukryć tę biedną ofiarę. I tak, mam na myśli tych ludzi, którzy robią takie rzeczy, wiesz, to jest... Wiesz, rozmawialiśmy już o tym wcześniej, oni po prostu są źli, zrobią wszystko, żeby ukryć dowody w tego typu przestępstwach, więc to mnie nie dziwi.
Dowody, odkrycie telefonu, telefonu ofiary na dachu, to był dramatyczny zwrot w tym śledztwie. I nie został znaleziony przez organy ścigania, tylko przez rodzinę. Więc dwie rzeczy. Po pierwsze, co sądzisz o tym, że właśnie tam znaleziono telefon? I czy to typowe, że członkowie rodziny, społeczność lub przyjaciele, którzy aktywnie uczestniczą w poszukiwaniach, faktycznie coś znajdują i przekazują to organom ścigania?
Nie, jeśli chodzi o twoje drugie pytanie, społeczność, wiesz, brałem udział w nie wiem ilu takich akcjach przez lata, ale podczas poszukiwań e, osób zaginionych w społeczności, młodych dorosłych, starszych ludzi, osób z problemami psychicznymi, zmagających się ze zdrowiem psychicznym, społeczność odgrywa dużą rolę i pomaga organom ścigania w poszukiwaniach takich osób, więc to mnie w ogóle nie dziwi. A to, co mnie interesuje, to jak ten telefon znalazł się na dachu. A jaki był związek między tą młodą kobietą a tą osobą, która przynajmniej wiedziała o istnieniu tego miejsca, gdzie zostawiła jej ciało, nawet jeśli tam nie mieszkała. Ale dla mnie to jest właśnie ta intrygująca część.
Porozmawiajmy o tym, dobrze? Twój kuzyn Jackiem Green powiedział A B C siedem, że rodzina uważa, iż Renia została przyprowadzona do tego domu wbrew woli. Dodał, że widząc stan domu, nie weszłaby tam sama. Ona by tego nie zrobiła, więc czuję, że albo była odurzona, albo pod jakimś wpływem. Tego samego dnia, kiedy policja odkryła ciało Renii, dokonano aresztowania w tej sprawie. Policja twierdzi, że śledztwo doprowadziło ich do czterdziestojednoletniego Douglasa Irwina Shawa. Został aresztowany w swoim miejscu pracy, co ciekawe w Six Flags Discovery Kingdom, czyli w parku rozrywki w Vallejo, według San Francisco Chronicle. Teraz K T V U podaje, że pracował tam jako mechanik. Shaw trafił do więzienia hrabstwa Solano za morderstwo. Ale powiem wam, że jest pewne zamieszanie co do tego, gdzie on właściwie mieszkał. Dom, w którym znaleziono ciało Renii, był podobno od dawna zabity deskami, jak powiedzieli sąsiedzi stacji A B C siedem, a Shaw mógł mieszkać w budynku gospodarczym za nim. Dokumenty dotyczące miejsca zamieszkania, przejrzane przez K T V U, pokazują, że jego adres był przy ulicy Pomona w Vallejo, niedaleko miejsca znalezienia ciała Renii. Yy, co o tym sądzisz? Aresztowanie Douglasa Shawa w tym samym dniu, w którym znaleziono ciało? Już sama kwestia tego, gdzie on mieszkał, jest dziwna na początek.
Cóż, najwyraźniej organy ścigania mają dość mocne dowody na dość bliskie powiązania między ofiarą a podejrzanym. Co to dokładnie jest, nie mam pojęcia, ale najwyraźniej nie zajęło im długo, żeby połączyć fakty w tej konkretnej sprawie.
Myślisz, że był pod obserwacją? Mam na myśli to, że zatrzymali go w pracy bez żadnych incydentów, czy sądzisz, że śledzili go przez jakiś czas?
To możliwe, wiesz, to jedna z możliwości, ale wiesz, do czego bym wrócił, to co początkowo powiązało organy ścigania z tym konkretnym facetem. Czy ten facet znał te okolice? Na to wygląda. Wiesz, skoro ten dom jest prawdopodobnie blisko miejsca, gdzie się wychował, to może być powszechnie znane w okolicy, że jest tam ten stary, zaniedbany dom czy coś w tym stylu. Albo może mieszkał w tej szopie z tyłu. On po prostu szukał wygodnego miejsca, żeby pozbyć się dowodów tego, co zrobił i wybrał, wiesz, najlepsze dla siebie miejsce, takie, które najbardziej utrudniłoby organom ścigania znalezienie ich. Ale na szczęście, jak widać, w tym przypadku szybko i wyraźnie powiązano tego podejrzanego z ofiarą.
A z taktycznego punktu widzenia, dlaczego dokonuje się aresztowania w miejscu publicznym, a nie na przykład w prywatnej rezydencji? Dlaczego organy ścigania tak postępują?
Ryzyko ucieczki to po pierwsze. Wiesz, jedyny moment, kiedy byśmy tak zrobili, to sytuacja skrajnego zagrożenia. Jeśli uważają, że ta osoba stanowi poważne zagrożenie dla społeczeństwa, jeśli nie zostanie natychmiast zatrzymana, to byłby główny powód. Drugim powodem byłoby to, że mają jakąś wiedzę lub podejrzenie, że jeśli ta osoba dowiedziałaby się o działaniach organów ścigania, mogłaby uciec.
Nadal nie rozumiem, jaka była relacja między Douglasem Shawem a Renią Lewis.
Jaki był charakter tej relacji, jeśli w ogóle istniała? Oczywiście może to być sytuacja, którą już widzieliśmy, gdzie zupełnie obcy sobie ludzie mogą zabić. Ale z punktu widzenia śledztwa i zakładając, że to on to zrobił, jak ustala się powiązanie, zwłaszcza jeśli nie było ono od razu oczywiste dla rodziny czy znajomych?
Cóż, od razu przychodzi mi do głowy telefon. To byłoby interesujące, bo jestem pewien, że rodzina uch udostępniłaby ten telefon organom ścigania. Użyliby tego. A pierwszą rzeczą, którą dziś byśmy zrobili, to przejrzenie postów w mediach społecznościowych i, i wszelkiej jej aktywności w mediach społecznościowych. Uch, w tym telefonie mogły być rzeczy, które doprowadziłyby organy ścigania bezpośrednio do tej osoby, więc to byłaby pierwsza rzecz, która przyszłaby mi do głowy. Wie pan, poza tym organy ścigania działają trochę jak gąbki. Jesteśmy zdani na łaskę informacji albo jej braku, więc w dużej mierze polegamy na społeczności i opinii publicznej, żeby dostarczały nam informacji. Potem sortujemy te informacje i podążamy za nimi tam, gdzie nas prowadzą. Jeśli patrzymy tylko na tę konkretną sprawę, jednym z kluczowych źródeł informacji byłby ten telefon. Poza tym byliby to oczywiście członkowie rodziny, którzy mogli mieć informację, że była zaangażowana lub poznała tego konkretnego podejrzanego, który ostatecznie ją zabił.
Jest jeszcze jedna rzecz, o której muszę wspomnieć. Podaje się, że policja twierdzi, iż Shaw przyznał się do zabicia Renii. Nawet mimo tego pozornego przyznania się, my, opinia publiczna, wciąż nie znamy dalszych szczegółów dotyczących motywu czy powiązań. A podejrzany, który rzekomo się przyznaje, jest często postrzegany jako święty graal śledztwa. Oczywiście obrońcy mogą wejść i powiedzieć, czy to było wymuszone, jakie były okoliczności, co dokładnie zostało powiedziane. Czy była bariera językowa, ale porozmawiaj ze mną o tym, to znaczy oczywiście nie byłeś częścią tego śledztwa. Dlaczego widzisz, że podejrzani potencjalnie lub rzekomo przyznają się do winy w takich sprawach, jak to wpływa na śledztwo? I wyobrażam sobie, że nadal musisz to potwierdzić, prawda? Bo mogą się zdarzyć fałszywe zeznania. Ktoś może twierdzić, że coś zrobił, choć to nieprawda.
Zdecydowanie tak, musisz wszystko potwierdzić. Ale przyznanie się do winy zawsze jest korzystne i z mojego doświadczenia wynika, że robią to z kilku powodów. Po pierwsze, żeby po prostu zrzucić to z siebie. W pewnym momencie ludzie mogą być w chwili popełnienia przestępstwa pod wpływem silnego stresu emocjonalnego. Mają w sobie nienawiść i gniew, ale z czasem, gdy się uspokajają, niektórzy odczuwają wyrzuty sumienia i po konfrontacji cieszą się, że zostali złapani, przyznając się do winy. To jest jeden powód, ale widziałem też takich, którzy przyznają się, bo chcą się tym pochwalić. To jest druga strona tego spektrum. Powodów jest wiele, ale niezależnie od nich, gdy taka informacja wychodzi z ust podejrzanego, zadaniem organów ścigania jest jej potwierdzenie. Musimy albo udowodnić, albo obalić to konkretne przyznanie się.
Teraz, zastępco szefa Payne, jest jeszcze coś, o czym chciałbym z panem porozmawiać. To dość niepokojące, bo najwyraźniej to zabójstwo jest już czternastym morderstwem w samym Vallejo w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Z punktu widzenia dowództwa, co mówi panu ta liczba?
Cóż, oczywiście przestępczość z użyciem przemocy, zwłaszcza zabójstwa, rośnie. To nie jest coś, co chciałoby się widzieć, ale niestety to problem, z którym boryka się wiele miast w całym kraju. I czy niektóre z nich nie zmagają się z tym już od jakiegoś czasu i to po prostu to smutny stan rzeczy w całym kraju. Tam, gdzie widzisz tego typu zabójstwa, zwłaszcza taki brak szacunku dla ludzkiego życia, pojawia się to zdecydowanie zbyt często, z czym większość ludzi by się zgodziła. Nie wiem, jaka jest odpowiedź, wiesz, jakby to... Wiesz, będziemy musieli się obudzić jako społeczeństwo i odnaleźć tę godność, ten szacunek do życia na nowo.
Czy to, czy to w jakiś sposób obciąża Departament Policji, ich zasoby śledcze? Czy to też jest tego oznaka?
Kiedy zaczynasz mieć liczby, które zaczynają przekraczać twoje możliwości, by sumiennie zajmować się każdą sprawą z osobna, to tak. I mogę ci powiedzieć, że tak właśnie jest w niektórych miastach. Dam ci przykład, nie wymienię miasta, ale kiedy masz dużą jednostkę policji, która dosłownie musi podzielić strzelaniny na dwie kategorie. Wiesz, dam ci taki przykład. Oni dosłownie mają jednostkę, grupę śledczych, która zajmuje się wyłącznie postrzałami nieśmiertelnymi. Potem mają oddzielną grupę, która zajmuje się śmiertelnymi postrzałami lub zabójstwami. To jest właśnie sytuacja, w której są przeciążeni.
Tak, to dobra uwaga. W czwartek Shaw został postawiony w stan oskarżenia. Oficjalnie postawiono mu zarzut morderstwa. K R O N cztery przejrzało dokumenty oskarżenia, które podobno wskazywały, że Shaw powiedział, iż zabił Renię nożem. K T W U podaje, że nie złożył on w czwartek oświadczenia w sprawie winy. Była dziewczyna Shawa powiedziała K T W U, że poznali się podczas pracy w Six Flags. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku musiała uzyskać wobec niego zakaz zbliżania się. Dokładny powód nie jest znany, ale to istotny szczegół. A dla rodziny Renii odnalezienie jej szczątków było druzgocące. Bliscy przekazali reporterom, że była w Vallejo z wizytą u rodziny. Nie wiedzą, jak mogła trafić do tego, co wydaje się być domem grozy. Jej matka Terry Lewis powiedziała, że zemdlała, gdy detektywi przekazali jej tę wiadomość. Powiedziała stacji K T W U. W drodze ze Stockton modliłam się do Boga. Proszę, niech to nie będzie ona. Proszę, niech to nie będzie ona, a on nie wysłuchał mnie.
Bliscy Renii wspominają ją jako energiczną osobę, kochającą gotowanie i rodzinę. Jej kuzynka Latoya powiedziała K T V U: Jest mi przykro, nie sądziłem, że będę rozwieszał ulotki dotyczące kogoś z rodziny. Miałem ścisk w żołądku. Szef policji Jason Ta ocenił, że był to bezsensowny, rozdzierający serce akt przemocy, nieakceptowalny w naszej społeczności. Jestem dumny z funkcjonariuszy i detektywów za aresztowanie i rozwiązanie sprawy. Przede wszystkim nasze myśli są z rodziną zmarłego w tym niezwykle trudnym czasie. Alex Payne, dziękuję za czas. Miło było Cię zobaczyć.
Tak, proszę pana, miło było pana zobaczyć.
I to już wszystko, co mamy dla Was na Sidebar. Wszystkim dziękujemy za dołączenie do nas. Subskrybujcie nas na YouTube, Apple Podcast, Spotify lub innych platformach. Śledźcie mnie na X lub Instagramie. Jestem Jesse Weber. Do zobaczenia.